6-litrowy, a ile ma mocy?
610 koni.
Malutko.
O, z litra 100 akurat.
Czyli ma 6 litrów?
6.
To auto po prostu kocham. Aston Martin. I wcale nie za jego 12-cylindrowy widlasty silnik.
Ze względu na te wszystkie modyfikacje, o których rozmawialiśmy wcześniej, ma taką moc, która pasowałaby do silnika 6.3, tak?
No. Tak.
Bo jest to 585 koni,
To cała stajnia.
cała stajnia biegnąca z prędkością 3,6 do setki.
Światła. Ojejku, to bardzo szybko rusza ta stajnia.
Petarda.
Petarda. Ile Lambo ma mocy?
750 koni, akurat ta wersja, Super Vorce.
Aventador.
No Aventador, tak, ale w tej najmocniejszej wersji, prawda?
No.
Natomiast no Ferrari, no to tam 510. Jedyne 510, tak?
To w ogóle malutko. Zupełnie inny typ auta. Ferrari jest ciut spokojniejsze, takie bardziej eleganckie.